Czyli co? Czyli jeszcze jeden poziom i będziemy z ludźmi.
O nie, ludzie.
No, też nie lubię ludzi. Wolę zwierzęta.
Tak.
The human vault is just past that opening. I entered the security code, but the vault remains locked.
Oho!
I am going to need you to activate the manual locks on the vault door itself.
Ulaniec.
O nie. Spadła nam kostka.
Bywa.
Wciśnij przycisk.
Już.
Nie zupełnie. Czyli ty musisz postawić portal na pewno tam. I za tobą tu? No i się rozpędzamy, skaczemy i powinniśmy doskoczyć.
No to wracaj. Wzium. To jest ciemno. Le parkour. A, dobra, nie, to nie.
Nie.
Dobra.
To jest gra portal, nie le parkour.
W Miroset, żebyś się nie nadawał. A widzisz, teraz skaczesz, no, cwaniak. Żartowałem.
Stop failing. You need to find the vault door.
Przestań na mnie krzyczeć, kobieto.
A, bo my nie w tę stronę.
Co?
Tiruriru, musimy się dostać jakoś wyżej.
Ale i tak musimy koniec końców tutaj zrobić portal i tam spaść.
Aha, tu.
I tutaj musimy mieć i tam.
Postaw portal tutaj. Żółty.
Daj mnie przejść. Tam mam ciemny, a tu mam jasny.
Tu, jasne.
I lecimy.
Gdzie? Jak?
W dół.
A, tu możemy, dobra. Wzium. Wzium. Dobra. Jeszcze łbem zahaczył. O matko.
Ale brama. Okej.
Nie doskoczę. Kurde mele.
Każą nam się chyba rozdzielić.
Okej.
Albo nie zupełnie? Nie.
Za późno.
Najpierw trzeba iść w twoją stronę.
Tak.
No.
Cudownie.
Okej, tu mamy rozpędzanie się.
Zium.
Dobra.
Co?
<laughs> Wlatując... Nie tak. Wlatując w czerwony, wypadasz żółtym i stawiasz czerwony u góry.
No tak trochę... A, myślałem, że mi się nie udało. Dobra.
Dobrze, podejrzewam, że tu trzeba...
Kostka.
Tak, dobra, czyli jednak dalej kooperacja. Niebieski, czyli fioletowy. Tu.
On do mnie gada i w jakimś języku, ja nie wiem, co on do mnie mówi, ludzie. Jakby...
Mamy kostkę.
Mamy tyle serii, a ja nadal go nie rozumiem. To ja wiem, co... No. Okej.
Ale co jest tam? Ta strzałka mnie niepokoi.
Ojoj. Tu potrzebujemy... Aha. Będzie trzeba puścić kostkę. Ona na tym pomarańczowym będzie tu jechała, będzie blokowała po kolei i my to będziemy musieli zrobić na czas.
A czemu nie możemy tak przeskoczyć?
Chodzi o to, że chodzi o blokowanie tych.
Już daję. Kostkę.
Poczekaj, to trzeba jeszcze zrobić tak. Czy ona się sama będzie zsuwała pod kątem? Zobacz.
Tak.
I co ona nam blokuje? A ona nam daje przejście. Aha. Super. Będzie trzeba wcisnąć te przyciski. Tylko teraz, czy to było teraz, czy to będzie potem?
Nie wiem.
Teraz. To trzeba było zrobić teraz.
Teraz?
Dobra, czyli musimy to powtórzyć. Trzeba zabrać kostkę znowu. Okej, żeśmy to trochę zdupczyli.
Trochę bardzo.
Okej, jestem u góry, kostka. A, kostkę znowu trzeba oblać.
Co ja robię?
Nie wiem, ja już to praktycznie kończę. Idziesz ze mną?
No biegnę, no.
Ażem sobie zrobił. Dobrze. A. Puszczam kostkę i biegniemy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Okej, otworzyło.
Super.
Otworzyło się.
Tak. I wyśmienicie.
Master, chyba czas zakończyć odcinek.
Co? A ja myślę, że po prostu damy... Po prostu damy ten odcinek jako dwie części, co ty na to? I my skończymy to nagrywać.
Można tak zrobić.
Dobra.
Okej. Ała.
Stop doing All you need to do is open the vault door.
O matko, ja jeszcze muszę to... No nie. A ty tu.
A co to robiło? Aha, tam obraca, ale po co? A. Nie tak, tak. Czy jak postawisz tam portal... Nie no, musisz przejść. Czy gdzieś go możesz oprócz tamtego miejsca? Żeby się pozbyć robotów?
To czekaj, bym musiał poskakać.
Nie, bo one cię zaczną atakować.
No, nie widzę.
I'm starting to think you don't want to rescue the humans.
Ajajaj.
Poczekaj.
To jest skomplikowane jak nie wiem co.
Już wiem.
Tak? Wiesz? Bo ja nie.
Portal będzie trzeba postawić tam
No.
i tu. Tylko w jaki sposób? To są dwie części tego. Po dwóch różnych częściach ściany. Nie dasz rady postawić portalu tu i tam.
To czekaj. Czekaj.
Fail me?
Ja mam chyba plan, nie wiem, czy mi się uda.
Bo wtedy ja bym włączył przycisk i na roboty spadłaby niebieska farba, która by ich odbiła. Nie, niszczy ci tak portal.
A czekaj, wiem. Chyba, nie wiem, zobaczę. Daj tam portal. To ja dam go tutaj.
Chyba że...
I tutaj. Nie. To nie będzie miało sensu.
No tak trochę.
No nie bij mnie, ulańcu, ty głupi ty.
A jak dasz tam portal i dasz tutaj portal szybko, żeby jak to zlatywało.
Aha, żeby... W sensie... Czekaj.
Że... No ja mogę tylko u góry dać.
Chyba, że razem byśmy to zrobili. Chodź tu, po tej stronie.
No.
Ja daję tu, a ty dajesz tu i tu. Ale to nam coś da? Chyba, że tak, czekaj, bo wtedy niebieski płyn przeleci i ty stawiasz...
Tak, ja szybko... Nie, czekaj, nie tam. Nie ja.
A nie, to musimy na odwrót.
Ty musisz.
Ja stawiam tu i tu.
Ja stawiam tu i...
A ty stawiasz pod... Tak, tutaj i u góry.
Nie, tutaj nie mogę, bo ja... A tak, no.
Możesz.
Dobra, czekaj, no.
Klikamy. To przelatuje.
Ja szybko.
Teraz ty przechodzisz i dajesz tam i nad ten.
Tylko...
Tylko przeszedłeś przez ten pleckami o...
No dobra, zrąbałem, no.
No, jeszcze raz. Chodź.
Au! Tylko jak ja tam dam ten portal, to będziesz musiał usunąć jakiś, żeby tu nie przechodziło. Rozumiesz? Żeby sam jakby sam śluz leciał, a nie z portalem, żeby on tak wyskoczył.
Ale czekaj, ale to ma jeszcze dalej przelecieć. To ma przelecieć po tamtej stronie jeszcze.
O.
I dopiero wtedy, jak będzie nad tymi, to wtedy tak, to wtedy zmienię gdziekolwiek portal.
No właśnie o to mi chodziło.
Odsuń się od bardziej w ich stronę, żebyś nie dostał od nich. Dobra. No. I dokładnie o to mi chodziło.
No, mi też, a ty na mnie patrzyłeś jak nie na wiadomo kogo. No i dogadaliśmy się.
W końcu.
Ta, po tylu odcinkach.
Mhm.
No i co?
Nie, to by nie chyba, to chyba nie ma większego sensu. Tu i tu. A nie ma. Nie. Bo i tak mamy tutaj miejsce.
Jestem w konfuzji. Tam musimy być. Tam.
Takie lepsze pytanie, właśnie, gdzie my mamy być? To co tu?
Bo ty tam też musisz być. Tu. Stań tam, tak, bo to otworzy wtedy to.
Tu? No.
No. Ja tu. Nie.
Nie, to było potrzebne do części z tymi robotami.
No tak, bo my jakoś musimy... Nie tu. Musimy jakoś tam.
Mamy miejsce tu na portal, tu i tam na dole.
Tak. Jesteś u mnie? Chodź. Bo tam na dole jak skoczymy... Dam tu portal. Daj tu portal i daj tam na dole portal.
Tu, gdzie jest twój i na dole?
Tak, tak. Tu, no.
Ale to nie przelecę, bo już przelatywałem i spadłem w dół.
To daj mi, to może ja spróbuję. Nie skoczyłem oczywiście źle. Bo jak bierze inaczej. Nie.
Już wiem, co jest nam potrzebne.
Co? Chęci do tej gry? Tak. A co?
Patrz.
Aha.
Masz na dole, postaw sobie czerwony tam. Coś ty zrobił.
Co? No ja właśnie nic nie klikałem.
Tak, nie, musisz skoczyć wyżej.
Jak podgląda, jak gram.
No. Mam włączoną twoją perspektywę i
Nic nie klikam. Aha, okej.
żeś doleciał. Dobrze, teraz pewnie będziesz miał gdzieś jakieś miejsce, w którym będziesz mógł coś zrobić. Pewnie się gdzieś cofnąć portalem.
Nie, tylko przycisk.
Masz przycisk. Co robi ten przycisk?
Slime daje tam na samym końcu, więc możemy chyba już wracać. Żeby do skoku zrobić.
Aha. Aha, no okej. Chyba nie miałem się tu znaleźć.
A gdzie ty się znalazłeś?
Na ściance.
Wracaj.
<laughs>
No, danczę przodem. Kałabang!
Something is wrong. This door should be opening.
Ja cię zaraz otworzę.
A dlaczego się nie otworzyły?
Is that camera hooked into the lock?
No, jest podłączona do zamka. Halo.
Try something.
Spróbuj coś.
You can't give up now.
Jak to nie? Mogę wyjść z tej gry i nie wrócić.
What about that camera?
Kto pierwszy mrugnie? Nie wiem.
Może ona nas w ogóle nie chce wypuścić.
People who aren't humans.
Ale sobie daliśmy radę z testami.
This lock requires humans.
No proszę, wypuść mnie. Proszę, bo mój...
Jestem człowiekiem.
Jestem człowiekiem, jestem inteligentny. No. Proszę, wypuść mnie.
Przeszedłem test kapcza.
Do something only a human would do.
Emocje.
You did it.
Pokazać emocje. Trzeba się przytulić. Brawo. Uff. Coś, co człowiek tylko potrafi. Pokazywać emocje. Chociaż to nieprawda. Jak tam zagląda?
No co, ciekawski jestem.
No.
You did it. You really did it. All your testing was worth it. Just look at all those test subjects. Think of all the testing.
O matko.
You saved science.
Uratowaliśmy naukę.
Nie wiem, czy się cieszyć.
No.
Enough celebrating.
Atlas się cieszy.
We have more work to do.
A ty wybuchłeś. No i dobra, ja też.
Ty też. <laughs>
No i było. I tym akcentem...
Let's look at their files.
Nie przerywaj mi. I tym akcentem skończyliśmy portala dwójeczkę.
Not a team player.
Słucham?
Horrible people skills.
Że słucham?
To nie o nas, to chyba o tych, co skanuje.
Mam nadzieję. Dobra, tak więc naprawdę dziękuję wam wszystkim za oglądanie tej serii.
Never listen. Never
Kolejnych z portala. Cieszę się po części tak w duszy, że nie ma trójeczki, bo pewnie bym ją też nagrał.
sleeping.
Dziękuję Danczowi, że był też na tej serii.
Never on time.
No. <laughs> Nie ma za co.
Tak więc jak
Naprawdę dobrze się bawiłem.
Inattentive.
ja się dobrze też bawiłem, było dużo bólu, było dużo płaczu, było dużo wkurzenia się na tą grę, ale przyjemnie się w nią grało.
Good.
Jakieś słówka od siebie?
Żałuję, że nie ma trzeciej części, bo bym cię na nią namówił. <laughs>
Ja bym powiedział, że jej nie mam i nie kupuję. Tak więc
Oj, to by się dało załatwić.
Incoherent.
zablokuję cię na Steamie.
<laughs>
Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie tej serii.
Insecure.
Spodziewajcie się niedługo kolejnej serii, która będzie w środę, bo my sobie nie odpuszczamy wspólnych serii, jak na tą chwilę. Chyba że coś planujesz, a ja o tym nie wiem.
Nie, na razie nie planuję.
Nie, nie planuję. Ja też nie planuję, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Był ze mną Dancz.
Late.
Byłem?
Tak więc do następnej środy lub innych dni.
Always sulking.
Jak tam oglądacie?
Martyr.
Do następnego. A, pamiętajcie, żeby pić wodę. Pamiętajcie, że zdrowie psychiczne też jest ważne. Lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego. Bye!
His intimacy.
Bajo!